Witam Was piątki na czytaniu numerologicznym, na rok numerologiczny nowy, który rozpoczął się od trzeciego września, czyli od nowiu księżyca w, we wrześniu pierwszym, pierwszym nowiu września. I teraz tak, sobie zobaczymy, co, co ten rok może dla Was przynieść. Tak Wam trochę tutaj takich informacji podam i później zrobimy sobie czytanie. Rok pięć. Ten rok przyniesie wiele nowych możliwości. To właśnie teraz nadejdą zmiany, których oczekiwaliśmy, a nasze dawne problemy rozwiążą się same. Podobnie jak w roku numer jeden, możemy spodziewać się zmian i innowacji zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. W tym czasie będziemy niespokojni i pełni energii, spragnieni ruchu, zmian, kontaktów z ludźmi. Trzeba będzie wykorzystać nasze zdolności i nie obawiać się ryzyka, gdyż dzięki niemu pomyślnie przeprowadzimy wiele spraw. Pojawią się szanse na zawarcie trwałych kontaktów i zaangażowanie się w działalność, która może okazać się bardzo owocna. Niewykluczona zmiana środowiska. Wibracja sprzyja bowiem wszelkim zmianom. Zajęcia, miejsca pracy, zwłaszcza podróżom bliskim i dalekim. Powinniśmy zatem oswoić się z myślą, że czekają na nas w tym roku liczne, nagłe i niespodziewane wydarzenia, mogące nieraz pokrzyżować nasze dotychczasowe plany. Trzeba jak najlepiej wykorzystać wpływ tej ruchliwej wibracji. Nie należy zamykać się na to, co nowe i nie trzymać się kurczowo przeszłości, czyli starych rzeczy. Tylko otwarty i nieskrępowany umysł pozwoli nam panować nad sytuacją. Z drugiej strony jednak w tym okresie mogą pojawić się objawy nadwrażliwości, wyrażające się na przykład w gwałtownych i agresywnych reakcjach. Ogólnie mówiąc, będzie to rok ciekawy, zapowiadający liczne sukcesy. Trzeba je, będzie jednak wykazać się odwagą, inicjatywą i wewnętrzną równowagą, bowiem to od nas samych zależy, czy ten rok zaliczymy do najlepszych lat naszego życia. I to tyle z teorii. <laughs> Zobaczymy sobie teraz, co karty też powiedzą dla piątek na ten rok numerologiczny. Co dla piątek? Na nowy rok, rok piątki.
Perspektywy tego roku. Co będzie Wam przeszkadzać? Co będzie Wam pomagać? I wynik. Uuu. Teraz tak, miłość, rodzina i otoczenie, praca i finanse. Uff. Wiecie co, jeszcze sobie tutaj dołożę. No dobra. Jeszcze łyczek i no tak, wychodzicie z tej czwórki, tak? Na początku tego cyklu nowego numerologicznego wychodzicie z tej stagnacji, być może ktoś tam coś zdrowotnie też miał, ale to jakby będzie już za chwilę za wami albo już jest. I nabieracie tej mocy, tak? Ten jakby taki żywioł ognia, tego ruchu, te, tego, że, tych rzeczy, które was napędzają, tak? Tutaj będzie też dużo pracy, bardzo dużo pracy. I no, <laughs> będziecie chcieli wszystko wypełnić, tylko czy wam czasu starczy, bo tu wam będzie przeszkadzać właśnie to, że za dużo tej współpracy, pracy, pewne rzeczy wam przestaną sprzyjać. Dotychczasowe współprace jakby mogą się rozwiązać, tak? Ale tutaj jakaś bardzo wpływowa osoba, albo szef, albo nie wiem, ktoś z, z rodziny, czy w każdym razie jakaś postać takiego cesarza, czyli, czyli jakiegoś takiego no, mężczyzny takiego władczego i też mającego wpływy i, i możliwości, tu wam pomoże, tak, w tym roku. Wynik jest taki, że jesteście w, w, tutaj w gwieździe, także ma, ma, macie szansę w tym roku jakby na, na to, żeby, żeby zrealizować tą swoją, swoje marzenia, tak?
Tutaj jeśli chodzi o miłość, to jest jakieś powroty do dawnych spraw albo dawnych partnerów, czy, czy no tu jakieś rozliczenia będą, tak? Czy ktoś rozwód tak brał, czy coś tam. W każdym razie no tu jakieś rozliczenia, ewentualnie powrót do, do kogoś albo do kogoś nas, tak? No, bo to było, to było coś takiego, że, że te sprawy jakby utknęły, tak? A, a teraz nagle to wszystko ruszy do przodu. No. Te wyjaśnią się to, dlaczego to, to stało w miejscu. To jakaś tajemnica jest też dla niektórych może być, tak? Czyli pewne rzeczy a, też mogą być tak, że jakieś karmiczne sprawy nas dopadły i będą one w tym roku rozwiązywane, tak? Bo tu mamy, jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, no to mamy takie, mamy tych swoich pewniaków i oni jakby nas mogą wspierać, tak? Tutaj. Więc może ojciec będzie nas wspierał, czy ktoś po prostu a, tam. Więc tutaj nie widzę takich zmian w rodzinie i otoczeniu. Bardziej, bardziej tutaj wszystko jakby pada na to, że albo w związkach, albo po prostu też w pracy bardzo dużo będzie się działo. Tu, nie, tu mamy niestety diabła i to, to nie wróży takiej nic łatwego, tak? Czyli nie możemy też, tutaj nie możecie się za bardzo zapatrzyć tylko w te finanse, bo czegoś nie zauważycie, jakichś spraw uczuciowych wtedy nie będziecie widzieli, tak? Bo co tutaj jeszcze dalej zrobić? No, możecie wziąć te jakby lejce w swoje dłonie i możecie coś zrobić, bo tu macie na to szansę, tylko mądrze, tak? To z głową robić wszystko. A tutaj jakieś, musi być jakaś większa konsultacja w, w dużych sprawach, tak? Finansowych, żeby nie dać się po prostu zaplątać w jakąś a, taką a, sytuację, której będzie ciężko wyjść później, bo czasami wskoczyć jest bardzo prosto i dać się uwieść, tak? Temu diabłowi. <laughs> Także tu zalecana jest też trochę taka więcej rozsądku, mniej takich wzburzonych emocji do, do spraw takich zawodowo-finansowych, tak? Bo macie szansę na, na pieniądze, ale musicie zobaczyć, czy to nie będzie zbyt duży koszt dla was, jeśli chodzi o was i ewentualnie jakąś bliską osobę.
Także ja sobie jeszcze tylko do tej gwiazdy, bo mnie to tak ciekawi. No, tu jeżeli będziecie konsekwentni w dążeniu do tego, tego macie szansę spełnić właśnie to, to marzenie w tym roku. Ten rok właśnie będzie po to, żebyście mogli zawalczyć o siebie. Dobra, zobaczymy sobie, co wyrocznia moje światło. O, wy macie to samo, to sprawy karmiczne, to co mówiłam, że tu mogą, że chodzić też o jakieś sprawy karmiczne, rodowe, jakieś schematy. Mhm. Że to będzie się działo w tle, tak? No, ale przez to wasza przyszłość będzie, będzie na nowo rozpisana, także nie dajcie się tutaj manewrować w jakieś ciemne o, ta, relacje, które obiecują duży majątek, tak? Duże, duże pieniądze, a mogą być nie, nie do końca dobre, tak? Mogą być, no, nawet bym powiedziała, że jakieś przestępcze też. Oby nie. Wiadomości od księżyca, macie, macie tu opiekę. No i możecie przejąć właśnie ten, to, że zostaniecie tutaj tym liderem, tak? Wziąć w sprawę w swoje ręce. Tutaj pamiętać o tej mądrości wyższej, tak? Żeby, żeby się nie zatracić. No, także super rok. Czasami pamiętajcie, żeby w pewnych momentach sobie troszeczkę zwolnić, nie? Żeby aż tak mocno nie pędzić. Wszystkiego dobrego życzę Wam, piątki. Jeżeli ktoś by miał ochotę na taki osobisty portret numerologiczny z tym, co, co się będzie działo w tym roku, to, to ja Wam polecam, <laughs> bo mogę takie coś wykonać i wyślę w, w P D F-ie. Koszt takiego, taki, takiego właśnie portretu na dany rok, tam z cyklami, punktami zwrotnymi i tak dalej, w cenie trzydziestu pięciu złotych możecie u mnie zakupić. Wtedy będę robić to indywidualnie dla Was. Także dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia.